O, 2000 wyprzedziłem Kaczora.
Ale ktoś się nie.
No tak, niski. Jak skleję, to tak.
A z tym mruga i tym BM. Ja pooglądam.
O, troszkę za dużo. I więcej jakoś przyczepności jest niż w praktyce było.
Nie zauważyłem.
No, próbuję teraz.
Użyłem to, no.
Mnie w praktyce nie wyrzucało na jednym zakręcie.
Ćwięk, kurwa, zjeść, bo się rozpierdolę, jak będziesz przede mną.
To brzmi jak mowa nienawiści.
Co to jest mowa nienawiści?
Napierdalaj się. No właśnie to.
Nie uznaję takiego czegoś jak mowa nienawiści. To jest po prostu takie agresywniejsze zwrócenie uwagi.
Dobra, nie zblokował mnie, całe szczęście. Ale czemu chłop zaczyna przede mną okrążenie? Żałosne trochę.
Jedziemy.
Powodzenia.
No,
Powodzenia.
Powodzenia.
powodzonka, pany. Spotkamy się na zakręcie.
To z nami będzie.
Lata doświadczenia w startach.
Spałem trochę start.
Co, jak Verstappen ruszyłeś?
Łe!
Ło, uważajcie!
Za mną coś się odjebało prawie, ty.
No, ja?
Kaczor takiego dive bomba robił.
Panie Pindel, kurwa!
Hamują na stówie, tymczasem ja hamując na 120.
Nie no, w ostatnim zakręcie?
No tam prawie.
Jak ty tam stówę wyznaczasz? Tam tabliczek nie ma.
Przedostatni.
Przedostatnim, przedostatnim.
Pamięci, kurwa, pamięci.
A, ty, to ja tam... To jest stówa... Muszę zobaczyć to
Tam na 50 się
50.
tabliczkę.
hamuje. Znaczy na 70 moim zdaniem ogólnie.
Nie jest tabliczka w górze. W górze wisi
Kurwa, no ja pierdolę!
Ja właśnie muszę zobaczyć, ile metrów ja hamuję, bo ja nie pamiętam nigdy.
Kurwa, maśnica, coś kurwa, co żeś odjebał?
No jak stary gość się zatrzymał.
Ty w niego zajebałeś?
Ta.
Wtedy jednorazowo wyłączyłem tylko zapłon.
Zepchnąłem się.
Bo byłem lekko nietrzeźwy.
Byłeś lekko nietrzeźwy, jak jechaliśmy Brands Hatcha?
Nie, to ty byłeś lekko nietrzeźwy. Chyba co wtedy?
Podłe kalumnie.
Pomówienia.
Pomówienia. Herezje.
O, mi wiadomo, że G29, bo tańsze.
To w cenie jednego fanatyka kupujesz 4 używane G29, to chyba lepiej G29.
Kurwa.
Bo masz 4.
To. Lepiej zajechać 4G29 niż jednego Fanateka.
Nie zajechać.
Ale nie, G29 ogólnie nie zajedzie, to jest bardzo wytrwałe.
G29?
<laughs> Potrzymaj mi piwo.
Tak.
Strasznie.
I jeszcze dobrze trzyma cenę na rynku wtórnym.
Zajechałem to 3 razy, chłopie. W ciągu pół roku.
Stary, ja te 300 zajeżdżałem, to nie wiem, czy G29 by przeżyło to.
Klocki daj.
Przeżyłoby, chłopie, pół roku u ciebie. Ja 3 razy, mówię, zajechałem, 3 razy na reklamówkę.
Jesteś bardzo optymistyczny, te 300 RS mi się grzał po 15 minutach.
A mimoza się grzeje, jak się na nią patrzy.
<laughs> No tak, nie dostaję prądu, to się grzeje moca.
<laughs> Dokładnie.
Ta, sprawne auto, ale nie hamuje.
<laughs>
<laughs>
Jeździ, skręca, nie hamuje.
Te, no ale
Może
O, znowu
pograłbym z
O, jest, wracamy!
zaczyna się.
Lagi, oho.
Wracamy!
No niestety musi scywilizować, a Verstappen, widziałeś mój setup na YouTubie na Paul Ricardo? Mega przyjemny i w kurwę szybki. Tylko ja nie skleiłem czasu dobrego.
Czy w sensie musiałbym na nich sporo pojeździć, żeby przesiąść się z Go Setupsowych, do których jestem przyzwyczajony? Na twoje.
Go setup ma do routera setupy?
Nie, akurat do routera nie ma. <laughs> Ale no jeżdżę Astonem, nie? I w sensie te do Astona mi pasują.
Nie wiem czemu, ale...
Na 4 jest szybszy, zawsze będzie szybszy. Co mówią, że Polster jest szybszy, to nie znają się w ogóle na wyścigach totalnie.
Za przód. No ale na logikę, co ci daje podster? To, że cię prujesz zakręty?
Pojebie mnie z tym routerem.
I nie daje. Poza oszczędzaniem tylnych opon. Zawsze najważniejsze jest to, żeby przód chociaż skręcał. Tył, żeby miał przyczepność, a przód, żeby skręcał.
No tak, ale jak stawałem sobie z Zandvoorta jeździłem, no to też jak mi klei przód, ale tył się nie chce złożyć w zakręt, to też po chuj mi ten przód.
SLski na mnie poczekają, mam w dupie kolegów. No, życie.
Bo mam w dupie kolegów, jedziesz swoje sam.
Ja wam bronię jechać szybciej.
<laughs>
O, gaśnicę może zdubluję.
Dawaj, dawaj.
Może?
Mam 17 sekund do ciebie. Stary, to jest najlepsze, że ja i tak mam 8 sekund za sobą typa, co ma 0 kg bopa.
A, bo jesteś na 400 kilo lecisz?
Na 40, no.
Ej, no to już podchodzi pod znęcanie się.
Pod kryminał.
No, pod paragrafy, są to paragrafy.
No to 30 minut, ciężko by to było zmieścić dwa pit stopy.
Ty, ale pewnie i tak tam.
Kurwa, gaśnica, w drugą <laughs> stronę jechałeś.
No nie mogę, kurwa, człowieku, bo się nie da.
Widziałem to na streamie. Jak na Monzy nie ma żadnego kółka, to chłopie. Gdzie ty na publikach jeździłeś?
Gdzie ty się chował?
Tak, to jest... Wchodzisz na publika, to od razu Monza. Pierwsze co klikasz.
O, Lipińskiego widzę, ale nie zdubluję.
Nie ma bata.
Kuna braknie mi okrążenia, może dwóch, żeby dogonić po 8.
Bo stary, ja dopiero wjeżdżam w ten przedostatni prawy.
Nie no dobra.
Gdybym nie miał tych 40 kg, to bym zaczął.
Paweł, ile ty masz PPK na Imoli?
Jeszcze Plexusa wziął. Zobaczyć.
Kurwa, nie zdążył.
Ile?
Nie ciął cykady, kurwa, nie ciął cykady.
O, Kaczer wyprzedził Jachowicza.
Brawo, Paweł.
GG.